Biegasz? Wzmocnij się treningiem siłowym. Pokażę Ci przykład treningu, jaki ułożyłem dla znajomej, pod jej potrzeby. Oto tygodniowe rozłożenie partii i serii. A teraz pora na moje rady. Po pierwsze, nie słuchaj pier... że nie trzeba trenować wszystkich partii. Naprawdę warto to robić. Ciało działa jako całość i osłabienie nawet wydawałoby się mało istotnych mięśni może ten system zaburzać. Spotkałaś się może z sytuacją, gdy przy bieganiu zaczęło cię coś ciągnąć w łopatce, a może okolice łokcia zabolały przy takim zbyt mocnym ruchu ręką podczas biegu. Ja takich sytuacji znam masę. Podczas biegu pozycja naszego ciała zmienia się niezliczoną ilość razy. No odważę się powiedzieć, że ilość złożonych ruchów w obrębie górnej obręczy jest większa niż ilość tych ruchów w obręczy dolnej. Ten złożony system ruchów kontrolowany jest przez dziesiątki mięśni. Wspomniany przeze mnie problem w obszarze łopatki może być na przykład wynikiem zaniedbania mięśni piersiowych, które biorą czynny udział w pracy obszaru obręczy górnej. No i na przykład czemu kobieta ma trenować klatkę? Biegająca kobieta. By na dziesiątym, piętnastym, może dwudziestym kilometrze problem z właśnie ślizgiem łopatki nie spowodował wykluczenia cię z rywalizacji albo zwolnienia tempa biegu. A biceps? Trenować? Wykonaj sto powtórzeń, takiego luźnego machnięcia ręką, bez większej kontroli, jak podczas biegu. I dowiesz się, czemu warto biceps też trenować, celem kontroli tego obszaru i zapobiegnięcia jakiejś kontuzji, bólowi. To nie wszystko. Resztę powiem w następnej części.